Szczęścia, pomyślności i niepołamania kości. Ale komu ty to życzysz?
Teraz ty.
No, nie, on chciał.
No śmiało, śmiało.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
<laughs>
Świąt!
Tym razem to są...
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt świątecznych. Świąt świątecznych.
Jakie to są święta?
Teraz Bożego Narodzenia.
Bożego Narodzenia.
Dobra, wszyscy... Dobra.
Jeszcze Sylwestra. Święta Sylwestra.
I na Sylwestra dużo życia, pomyślności i dużo alkoholu.
Nie, jeszcze dużo fajerwerków. I dużo fajerwerków.
Fajerwerek, a nie fajerwerek.
Fajerwerków.
Fajerwerek!
Fajerwerek.
Nie fajerwerki.
Dobra, wszyscy razem. Możecie złożyć życzenia wesołych świąt.
Jeszcze Max.
Na 3, 4.
Wszystkiego
No.
najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Z okazji Bożego Narodzenia. No właśnie.
Dobra. I okrzyk wszyscy, dawać. Szybciutko.
Świąt świątecznych. Sylwester.
Wstajemy, dawać. Trenerze.
Sylwester.
Jeszcze trener.
Ha!
<laughs> No, dawać.
Moje piłki. Football Academy Kielce! Ej.